Zamontowaliśmy gruntową pompę ciepła. Dom z garażem o powierzchni 320 m² w pięknej, malowniczej, wiejskiej okolicy, gdzie kurki są na wolnym wybiegu. Izolacja dachu wełna 30 cm. Izolacja domu styropian grafit 20 cm. Jak widać, w domu duże przeszklenia. Wszystkie z pakietem trzyszybowym, a teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Przedpokój, łazienka, pokój, sypialnia. Dom został zbudowany z prefabrykatów. Całość zaizolowana 20 cm styropianem. Odwiercone zostały 4 sondy, każda po 100 metrów w odległości 10 metrów od siebie. Teraz przejdziemy do studzienki kolektorowej. Jak widzimy, sondy wchodzą nam do studzienki. Górne, tam gdzie są rotametry, to są zasilania, dolne powroty, dwie grubsze rury wchodzą do maszynowni. Aktualnie przepompowujemy dolne źródło. Na pierwszym piętrze rozdzielacz z ogrzewania podłogowego. Zamontowaliśmy pompę Stiebel Eltron o modelu HPG-I15S Premium, która ma zakres mocy od 2,1 do 14,8 kW. Opowiem Wam teraz kilka słów o tej instalacji. Zamontowaliśmy pompę ciepła. Z tej strony mamy przyłącza do dolnego źródła, ogrzewanie podłogowe, ogrzewanie ciepłej wody użytkowej. Tutaj zamontowaliśmy bufor 100 litrów Emalia, zbiornik na ciepłą wodę użytkową 300 litrów z wężownicą o powierzchni 4,8 m2. Ogrzewanie podłogowe, chłodzenie pasywne, grupa bezpieczeństwa do dolnego źródła, grupa bezpieczeństwa do ciepłej wody użytkowej, grupa bezpieczeństwa do ogrzewania podłogowego, separator zanieczyszczeń, separator powietrza, pompka do cyrkulacji ciepłej wody użytkowej, pompa obiegowa do chłodzenia. Całość instalacji wykonaliśmy w miedzi, mosiądzu, zaizolowaliśmy izolacją kauczukową.